Cześć, dzisiaj jestem z Olgą, moją super klientką, z którą pracujemy już od lipca, czerwca tamtego roku. Chyba dobrze mówię, więc Olga, proszę przedstaw się, powiedz, kim jesteś przede wszystkim i jak się udało nam poznać.
Cześć, mam na imię Olga, tak jak już mnie przedstawiłeś. Jestem dietetykiem i prowadzę własny gabinet dietetyczny w Kielcach. No i poznaliśmy się tak, że właściwie znalazłam Cię na Instagramie.
A szukałaś, czy ci się wyświetliłem z jakiejś reklamy?
Powiedzmy, że i szukałam, i się wyświetliłeś w odpowiednim momencie. <laughs>
Dobry timing.
Tak.
Okej, no dobra. Jak już też powiedziałem, współpracujemy trochę i pamiętam, że w pierwszym miesiącu już były mega fajne wyniki, co też było zaskoczeniem pewnie i dla ciebie. Dla mnie i tak, i nie, bo też się takie wyniki zdarzają. Więc zacznę od pytania, co było największym wyzwaniem przed rozpoczęciem współpracy?
Przede wszystkim ciężko mi było zdobywać pacjentów. To zainteresowanie zdecydowanie było za małe. Potem też było dla mnie trudnością osiągać taką stuprocentową frekwencję na wizytach już zapisanych i często sobie po prostu siedziałam w gabinecie i czekałam, i czekałam bez końca. No i też takie kontynuowanie współpracy, aby ona się nie kończyła na pierwszej wizycie. I to chyba były takie moje największe problemy, wyzwania, zanim zaczęliśmy współpracować.
Okej, no to możemy przejść jeszcze do tych wyzwań. To co zrobiliśmy, że udało się te bariery, tak w sumie, bo to są bariery zawsze jakieś, przełamać i odwrócić trochę tą sytuację. Chociażby z tymi wizytami, jak czekałaś.
Przede wszystkim no właśnie udało nam się zapełnić ten mój kalendarz, to jako pierwsze, co pamiętam, gdzie byłam w szoku. Udało nam się albo tobie wzbudzić we mnie większe poczucie takiej no, samooceny, wartości i tak dalej. I też udało mi się wprowadzić zadatki, co też było potwierdzeniem obecności przyjścia na wizytę, więc już przestałam siedzieć bez celu w gabinecie. Jest na pewno taki zwiększony poziom zainteresowania pacjentów moimi usługami, no i faktycznie chcą oni przychodzić na wizyty.
Okej, czyli oprócz samych reklam tych, gdzie pozyskujemy szybko pacjenta, też gdzieś ta twoja marka, ten twój gabinet zaczął dochodzić szerzej w twoim mieście i ludzie cię kojarzą.
Tak, tak, zdecydowanie.
Okej, super. To jest zawsze taki efekt uboczny, którego nie widać, ale ten dobry efekt. Dobra, to jakbyśmy mieli powiedzieć takie największe osiągnięcia, może w liczbach, jak pamiętasz, co nam się udało osiągnąć, bo ja pierwszy miesiąc doskonale pamiętam i pamiętam, że w drugim go też powtórzyliśmy, no i tylko było lepiej.
Owszem, w ogóle te kampanie reklamowe i ta współpraca była dla mnie zaskakująca. To, co na pewno mi dodało skrzydeł, to to, że ja nabrałam też odwagi, takiego bezpieczeństwa na polu zawodowym. Na pewno też taka wiara, że to, co robię, robię dobrze. Zaczęłam też doceniać bardziej siebie i tą pomoc i wiedzę, którą przekazuję pacjentom i dzięki temu też robię to jeszcze lepiej niż wcześniej. Nauczyłam się także rozmawiać z pacjentami, robię to jeszcze lepiej, gdzieś tam z jeszcze większą empatią i zrozumieniem. No i myślę, że takie nawiązywanie relacji przede wszystkim z pacjentem również udało mi się wypracować.
Tak, tak, no to zdecydowanie. Też pamiętam, jak na początku nie mogłaś sprzedać tych pakietów miesięcznych i chyba były blokady, tak jak mówiłaś.
Mhm.
I pamiętam, że już chyba po jednej czy dwóch, po dwóch rozmowach udało nam się to przełamać i na drugi dzień chyba sprzedałaś dwa od razu.
Tak, tak, było tak, że właśnie nie, ja to nie umiem, wstydzę się, boję się, ale jak już zaczęłam, to poszło, to właśnie jednego dnia 2 czy nawet 3 pakiety były od razu.
O, no to super. A pamiętasz, ile nam się udało pozyskać pacjentów w pierwszym miesiącu? Albo jakie to były liczby w przychodach?
Wydaje mi się, że z tych leadów z pierwszego miesiąca myślę, że około 12 osób nowych, takich pacjentów, którzy przyszli i z którymi nawiązałam taką współpracę, to było.
Okej, to fajnie. No i pamiętam, to było ponad 11 tysięcy przychodu i w drugim miesiącu było to jeszcze więcej z tych twoich baz, które zawsze gdzieś tam mamy, nie? Dobra, okej.
Tak.
A co najbardziej ci pomogło podczas tej współpracy? Takie dwie rzeczy, jakbyś miała wymienić. Czy to szkolenia, czy te spotkania, czy też goście, którzy przychodzą, lub ogólnie całokształt.
Na pewno taki kontakt też z Tobą, wspierający i dodający no takiej, nie wiem, czy motywacji, czy odwagi do działania.
i podtrzymywanie tego zaangażowania. Również spotkania z gośćmi, które organizujesz, na pewno przeogromna dawka wiedzy, która była bezcenna. Nasze cotygodniowe spotkania, wymiana doświadczeń z innymi dietetykami, no to są takie kwestie, które na pewno są dla mnie bardzo cenne.
Ale bardzo dobrze, że to dodałaś, te cotygodniowe spotkania. To działa tylko i wyłącznie, gdy ktoś na nie przychodzi i się angażuje. W twoim przypadku tak jest, bo jesteś praktycznie co tydzień, ale są osoby, które dołączą i na spotkaniu przez miesiąc nie będą w ogóle. No i później jest ta różnica między wami. Co, jeśli ktoś się angażuje, przychodzi na spotkania też 1 na 1, a osoba, która nie przychodzi, to później te wyniki często nawet są dwukrotnie wyższe.
Tak, no chyba tak właśnie jest.
No i super. Dobra, okej. To mam chyba koniec pytań, ale jeszcze tutaj zapytam Cię, co się zmieniło poza Twoim biznesem, w Twoim życiu, dzięki tej współpracy?
No, przede wszystkim czuję się taka spokojniejsza o swój budżet. Łatwiej jest mi go gdzieś tam zaplanować, rozłożyć. No i też mam taką przestrzeń dodatkowo na dokształcanie się, do rozwoju w dalszym ciągu. No i po prostu tak lepiej funkcjonuję. Z uśmiechem na twarzy idę do pracy, bo wiem, że ci pacjenci, którzy są zapisani, no, wpłacając zadatek, potwierdzili swoją obecność, więc wiem, że nie będę po prostu siedzieć bezczynnie i czekać na pacjenta, który nie przyjdzie.
No i to jest esencja naszej współpracy, uważam. No i super. Okej, to przedostatnie pytanie. Co byś powiedziała osobie, która to ogląda i jeszcze się zastanawia nad współpracą? Może ma jakieś obawy, obiekcje, jak byś je rozwiała?
Przede wszystkim krótko i na temat, żeby nie popełniała mojego błędu i nie zastanawiała się dłużej, bo ja myślę, że za długo zwlekałam o te kilka miesięcy i mogłam już zacząć swoje lepsze życie prywatne i zawodowe dużo wcześniej, więc działaj i nie zastanawiaj się.
No i to jest super opinia. Dobra, powiedz mi i osobom, które to oglądają, gdzie cię mogą znaleźć. Ja podlinkuję twoje sociale, ale jeszcze jakby ktoś cię szukał albo chciał pomocy lub też odpowiedzi na jakieś pytanie.
Dietetyk Olga Piwowar, Instagram, Facebook, Google, wszystkie, wszędzie się myślę, że wyświetlę i tam mnie można znaleźć więcej informacji na mój temat.
Super. Dzięki bardzo za tą rozmowę. Ja Ci życzę, nawet nie Ci, tylko nam wszystkiego dobrego, no i wszystkiego dobrego osobom, które to oglądają.
Ja również wszystkiego dobrego życzę i do zobaczenia dla osób zainteresowanych.
Właśnie, dobrze powiedziałeś. Do zobaczenia u nas na społeczności.
Dokładnie.